Festiwal w Awinionie to wyjątkowe wydarzenie w życiu teatralnym i kulturalnym Europy. Powstał dokładnie 75 lat temu, w 1947 roku, tuż po wojnie. Jego twórcy na czele z Jean Vilarem chcieli odbudować w Europie życie teatralne, a poprzez odbudowę teatru odbudować społeczeństwo. Jesteśmy niezwykle szczęśliwi, że mamy w tym jako TR Warszawa udział. To konsekwencja wielu lat pracy nad linią międzynarodową naszego programu, ale też fantastyczna współpraca z Kornelem Mundruczó i Katą Weber, dwójką niezwykłych twórców z Węgier. Na pewno wnosimy do programu Awiniońskiego Festiwalu to, co teatr polski ma najlepszego, to znaczy aktorów i aktorki, to znaczy niezwykłą, czułą, wrażliwą, empatyczną szkołę aktorstwa. Wierzę głęboko, że publiczność francuska, publiczność międzynarodowa odnajdzie siebie również w tej opowieści, bo przecież jest to spektakl dla wszystkich, którzy się urodzili.